Chciałbym powitać pana prezesa Okręgowego Zarządu PZD, pana doktora Zdzisława Śliwę. Serdecznie zapraszamy pana Zygmunta do stołu prezydialnego, żeby dalej poprowadził zebranie.
A gdzie jest przeciw?
O głos jeszcze prosi prezes, bardzo proszę.
Nie ma!
Proszę Państwa, proponuję, proszę Państwa,
No to już jest gorzej jak komuna!
Niech pan usiądzie, proszę pana. Czy my mamy jako góra?
Panie Romanie, ile kandydatów Państwo zgłosiliście? Macie.
To poproszę te głosy składać na stole i policzyć.
Jest jeden kandydat, panie marszałku.
Proszę Państwa, skoro jest jeden kandydat, przegłosowano głosy za, proponuję przegłosować głosy przeciw i będziemy mieć jasność co do wyniku głosowania.
Te głosy proszę, proszę pana, niech pan będzie uprzejmy. Ci wszyscy, co głosowali, nie,
To jest jedyne rozsądne rozwiązanie.
te karteczki, którzy teraz głosowali, proszę położyć w jedno miejsce i policzyć, bo tam jest trzy razy.
Tej kandydatury przystępujemy do głosowania.
Kogo?
Do głosowania? Głosujemy nad kandydatem na przewodniczącego, który nazywa się pan Zygmunt Chmielina. Chyba wyraźnie powiedziałem. Nie? Panie Zygmuncie, proszę, niech się pan pokaże sobie publiczność rzeczy. Będzie teraz mówił pan prezes.
Proszę Państwa, Komisja Mandatowa za chwilę odczyta protokół, będziemy wiedzieli, ile wydano mandatów, ile jest osób na sali, to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, i tutaj w ręce Pana Przewodniczącego, prezydium, które było zaproponowane, winno być przegłosowane. Niech Pan nie przeszkadza, proszę Pana, spokojnie.
Proszę pana, panie.